O, zobacz, nawet rozmawia z nami, zobacz. On ćwiczy kciuka.
Aha, <laughs> to dobrze, że jeszcze nie ma takich wygiętych. <laughs>
Pokaż, czy masz.
Ale serdecznie.
Dieta. Przez niektórych znienawidzony mus, przez innych traktowana jako styl życia. Z nami dzisiaj w rozmowie właśnie na ten temat Natalia Topólniak, dietetyczka i instruktor fitness.
Witam.
Witamy serdecznie, mam do Ciebie kilka pytań, a później szybko Cię przesłucham. Dieta. Ustalasz, pilnujesz u innych, zajmujesz się tym zawodowo. Powiedz, czym to jest dla Ciebie, bo tak naprawdę dieta to nie jest wbrew pozorom tylko takie mordercze odchudzanie.
Oczywiście trzeba zacząć od tego, że dieta to jest ogół naszego odżywiania, to nie jest tylko odchudzanie się bądź dieta na masę, tak jak już niektórzy uważają. Dieta to jest po prostu wszystko to, co jemy, tak? Nie możemy do tego podchodzić na zasadzie, że trzymamy dietę, ponieważ zawsze jakąś dietę stosujemy. Teraz dla mnie tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby ta dieta była zrównoważona, żebyśmy odżywiali się w sposób taki, jaki jest dla nas dobry, czyli żeby była ona zdrowa przede wszystkim, żeby spełniała nasze cele, oczekiwania, żebyśmy dążyli do naszych wyznaczonych tutaj celów, ale przede wszystkim też, żeby była przyjemna, żebyśmy czerpali z niej radość, żebyśmy jedli to, co lubimy, żeby to nie była mordęga czy katowanie się na siłę, ponieważ, tak jak niejednokrotnie mówiłam, większość z nas nie jest osobami, które, nie wiem, barują się z kulturystyką czy z różnymi rodzaju sportami, gdzie ta dieta musi być bardzo mocno trzymana i musi być bardzo restrykcyjna. My robimy to dla siebie, dla swojego zdrowia, po to, żebyśmy z tego mieli jak najwięcej korzyści. A wiadomo, że jeżeli będziemy się jakoś bardzo, bardzo mocno trzymać jadłospisów, które nie do końca nam odpowiadają, to po pewnym czasie po prostu wrócimy do swoich starych nawyków.
Właśnie, masz jakieś takie sprawdzone sposoby na to, żeby walczyć z tym takim utartym myśleniem, że dieta to jest coś nieprzyjemnego?
To znaczy właśnie przede wszystkim nie możemy stosować takich właśnie utartych, jak to powiedziałaś, schematów. Często spotykam się z stwierdzeniem, że musi być to 5 posiłków dziennie, że musi być śniadanie, że musimy określoną ilość węglowodanów przyjmować, mniej tłuszczy. Tak naprawdę dieta musi być bardzo mocno dopasowana do naszych indywidualnych potrzeb. Staram się cały czas tłumaczyć osobom, które do mnie przychodzą, że to nie może być tak, że dieta, która jest rozpisana dla ich znajomych, jest tak samo dobra jak dla nich, tak? Tak naprawdę ja po sobie tak widzę, że u mnie 5 posiłków dziennie absolutnie nie zdaje efektu, bo nie mam kiedy tego zjeść, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, śniadania też nie do końca u mnie się sprawdzają i nie powinniśmy pewnych rzeczy, które gdzieś tam są narzucone nam z góry, traktować jako coś, co na pewno jest dobre. Teraz tak naprawdę Dietetyka zmienia się tak diametralnie i tak szybko, prężnie, że wiele rzeczy, które nam się wydaje, że było kiedyś dobre, w tym momencie okazuje się, że nie do końca dla wszystkich zdaje to efekt.
Czyli tak naprawdę to jest ciągłe uczenie się, także twoje.
Uczenie się moje, uczenie się tak naprawdę też klientów samych dla siebie, swojego ciała, rozumienia tego. Często jest tak, że przychodzimy, nie mamy żadnych alergii pokarmowych, żadnych nietolerancji, czujemy się po wszystkim dobrze, po czym się okazuje, że w miarę wprowadzania jakiegoś jadłospisu zdajemy sobie sprawę, że czegoś nie lubimy, że coś na nas źle działa i tak naprawdę na bieżąco musimy to kontrolować, tak? Musimy patrzeć, jak zachowuje się nasze ciało, obserwować. Tak jak mówiłam, te wspomniane śniadanie to jest najlepszy przykład. Dla niektórych jest to super sprawa, ponieważ mają energię na cały dzień. Dla niektórych, tak jak dla mnie, strasznie śniadania mnie osłabiają, ja się czuję po nich ciężko i tak naprawdę wolę sobie gdzieś tam przetrzymać troszeczkę dłużej, ale znowu jem dosyć późno kolację, tak? Więc tak naprawdę wszystko musi być dopasowane do nas. Obserwacja, ciągłe patrzenie na nasze ciało, na to, jak się czujemy.
Dietetycznie znaczy niesmacznie,
Oczywiście już mam nadzieję, że wszyscy wiedzą o tym, że każde danie, które jest w cudzysłowie niezdrowe, możemy zmienić w sposób zdrowy, tak? Wszystkie burgery, wszystkiego rodzaju jakieś fast foody możemy sobie zmienić na sposób zdrowy. Wystarczy, że nie będziemy smażyć na głębokim tłuszczu, wystarczy, że frytki wrzucimy do piekarnika. Tak naprawdę wchodząc nawet na Instagrama czy jakiekolwiek media społecznościowe, znajdziemy masę pomysłów na to, jak posiłki można zmienić. Też trzeba zwrócić uwagę, że fit nie do końca znaczy, że coś jest dietetyczne, tak? Bo to jedno z drugim absolutnie nie zawsze współgra. Na zdrowym jedzeniu też można się tak utuczyć, tak w skrócie można powiedzieć. Wiadomo, że jeżeli zjemy orzechy, są super ekstra zdrowe, ale jeżeli zjemy ich całą miskę, no to już gdzieś tam ten bilans kaloryczny nam podskoczy. Teraz znane takie produkty gdzieś wege, jak najbardziej też można zamienić hamburgera, który jest z mięsem, na produkt wege. Po prostu dobrze doprawiając, nie bać się używać przypraw, ziół i przez to zyskuje. I rzeczywiście tą dietę wtedy chętniej trzymamy, kiedy mamy posiłki zdrowe, ale też i smaczne.
a w drugą stronę coś, co wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że jest bardzo zdrowe, a takie zupełnie nie jest.
Przede wszystkim, tak jak wspomniałam, bilans energetyczny. Są produkty, które wydają nam się jak najbardziej zdrowe. Okazuje się, że jedzenie ich w nadmiarze też jest szkodliwe. Racjonalnie i tak naprawdę nawet te niezdrowe posiłki gdzieś co jakiś czas oczywiście mogą znaleźć się na naszym talerzu, tylko po prostu do wszystkiego z umiarem. Nie tak, że zjemy hamburgera, to i do tego musimy dołożyć i frytki, i lody, i jeszcze popić jakimś słodkim napojem.
Spróbujemy obalić kilka mitów. Lepszy model to produkt typu light.
Różnie, to znaczy tak, też chciałabym tutaj wyprostować, ponieważ swojego czasu bardzo głośno było o napojach typu zero, które są słodzone aspartamem i tak naprawdę teraz wyszły badania Na ten temat i tak naprawdę, żeby coś zadziało się w naszym organizmie szkodliwego, to tych napojów byśmy musieli pić 2,5 litra dziennie, mniej więcej, żeby rzeczywiście to się gdzieś odłożyło i mogło nam zaszkodzić.
Mhm.
I nie zawsze produkt, który jest light, rzeczywiście taki jest.
Kolacja najpóźniej o 18:00?
Tak jak już powiedziałam, absolutnie nie. Ja jem kolację nawet o 21:00. Też to wynika z naszego stylu życia. Kończę zajęcia, załóżmy 20:30, 21:00, no i ciężko byłoby mi po 4 godzinach zajęć nie zjeść kolacji. Więc tak naprawdę absolutnie nie, aczkolwiek bym oponowała za tym, żebyśmy tą kolację, jeżeli jemy ją późno, jedli ją lekką. Że niektórzy z nas chodzą spać o 20, a niektórzy o 24, więc tutaj jednak w zależności od tego, jak funkcjonujemy, jak wygląda nasz dzień, musimy sobie dopasować do siebie.
Czy jogurt to zdrowa przekąska?
Jasne, że tak, gdyby nie to, że w większości jogurt nam się kojarzy z jogurtem owocowym, czyli bardzo mocno dosładzanym. Jogurt naturalny z dodatkiem ewentualnie jakichś nasion, jakichś owoców normalnych albo mrożonych, bo w tym momencie już to coraz mniej tych owoców mamy, więc mrożone jak najbardziej nie tracą swoich wartości odżywczych, jeżeli są dobrze przechowywane. Ale odradzam takie jogurty, które już mają od razu w sobie niby owoce, tak?
Czy głodówki są doskonałym sposobem na schudnięcie?
Absolutnie nie. Czasami jest tak, że my się lepiej czujemy po tej głodówce rzeczywiście, no bo wiadomo, jeżeli nie jemy 3 dni, no to od razu waga spada nam diametralnie w dół, ale tak naprawdę w większości jest to woda, w większości są to rzeczy, które zalegają nam w jelitach, więc po prostu organizm się oczyszcza. To nie jest tak, że po 3 dniach głodówki tracimy tkankę tłuszczową. Często jest ona zalecana przy jakichś stanach chorobowych w celu właśnie oczyszczenia organizmu. Niemniej, jeżeli prowadzimy zdrowy styl życia, jeżeli nie mamy żadnych tutaj zaleceń od lekarza, takie głodówki nie do końca są dobre, ponieważ troszeczkę też rozregulowujemy swój organizm. Często po takiej głodówce wracamy z napadami głodu i to przede wszystkim to jest ten minus tych naszych głodówek, że 3 dni pościmy, a potem i tak to wszystko nadrabiamy, więc raczej bym była zwolennikiem tego, żeby stosować taką racjonalną, zbilansowaną dietę, a nie doszukiwać się diet cud.
I ostatni mit, że owoce to samo zdrowie.
Tak jak już wspomniane, wszystko z umiarem. Warto też owoce jeść jak najbardziej ze skórką, ponieważ w skórce mam najwięcej błonnika. Niemniej no nie wolno jak to ze wszystkim przesadzać. Tak samo i z owocami też nie możemy przesadzić. No wiadomo, że jabłek nie zjemy niewiadomych ilości, więc też tego bilansu kalorycznego jakoś mocno nie przekroczymy, ale starać się bardziej iść w stronę warzyw, a nie owoców.
Poza byciem dietetykiem jesteś też instruktorem fitness i jaką radę dałabyś komuś, kto tak pokrótce, kto właśnie postanowił zmienić swoje życie i zacząć zdrowo odżywiać, zacząć ćwiczyć, nigdy tego wcześniej nie robił. Od czego ma zacząć?
Przede wszystkim musi się zastanowić, jakie chce osiągnąć efekty. Nie polecam też zaczynania wszystkiego od razu na hura, czyli i dieta.
A z zaczęciem od poniedziałku?
<laughs> I od pierwszego jeszcze najlepiej, jak wypada poniedziałek pierwszego, to już jest najlepszy termin. Tak naprawdę najlepiej zacząć od tej chwili, tak? Lepiej zacząć sobie małymi kroczkami, zacząć od zajęć 2-3 razy w tygodniu, poprzychodzić. Potem, jeżeli rzeczywiście zobaczymy, że sprawia nam to frajdę, wybrać konkretne zajęcia. Czasami może być też to i bieganie. I nam się wydaje, że to jest proste. Jednak osoby, które mają pewną nadwagę, które nigdy w życiu nie biegały, które nie miały żadnej aktywności, w momencie jak rzucą się od razu na głęboką wodę i zaczną nawet te 5 kilometrów czy 6 robić dziennie, czy nawet co drugi dzień, po prostu po pierwsze stawy się zbuntują, po drugie też zaczniemy odczuwać dyskomfort, bo nie umiemy biegać, nie wiemy, jak stawiać stopy, a to też jest tak naprawdę ważne. Tutaj też można polecić oczywiście, jeżeli ktoś chce rozpocząć mimo to przygodę z bieganiem, mamy świetną grupę Kutno Biega. Każdy wtorek 18:30 polecam Stadion Miejski, spotykamy się.
Szybkie przesłuchanie. Kiedy byłam mała, myślałam, że...
<laughs> Myślałam, że świat należy do mnie. <laughs> Troszkę tak zostało. <laughs>
To dobrze. W mojej lodówce zawsze jest.
Kefir i majonez. <laughs> Przyznaję się.
O! Jakie masz natręctwo?
Ogólnie jestem wielkim bałaganiarzem, ale czasami mam tak, że jak widzę, że stoi jakaś rzecz krzywo, to muszę ją poprawić. <laughs>
Jaki zapach sprawia ci przyjemność?
Zapach wanilii i bzu. O. <laughs>
Najgłupsza piosenka świata, która często wpada w ucho i nie chce wypaść, to...
Ona by tak chciała. <laughs>
Chipsy czy lody?
Chips.
I co będziesz robiła, kiedy stąd wyjdziesz?
Pojadę zrobić trening.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A Państwa zachęcamy oczywiście do aktywności fizycznej.
Również zachęcam.
Także Ciebie bierze ta i ta.
Okej. A tamte pozostałe? To tylko te atrapy. <laughs> Jak w familiadzie. Więcej niż jedno zwierzę. Lama. <laughs>
Jak w familiadzie masz jakieś suche żarty w zanadrzu?
Nie.
Przyszła, usiadła, powiedziała i poszła.
Tak? I poszła. Nie, a nie czekałaś w ogóle na znak sygnału, że to koniec. Nie było takiego sygnału. Wróć, zrób kilka przysiadów. O, to musisz zaprezentować. Technika, proszę. Mamy... O, jak pięknie strzyka wszystko. Cudownie. Dobrze.
Skoczyło.
Mamy.
Teraz wszyscy zaczną jeść majonez.
A który majonez?
O, majonez w miarę.
Eee!